Wiki Radio zaprasza do wysłuchania podcastu z serii Zamek Królewski na Wawelu. Przy mikrofonie Borys Kozielski, witam serdecznie w kolejnej audycji Zamku Królewskiego na Wawelu. Dzisiaj do mikrofonu poprosiłem panią Kamę Guzik z działu organizacji wystaw, która jest kuratorką wystawy Zwierzyniec Królewski Wilkonia na Wawelu.
Tak, Zwierzyniec Królewski Wilkoń na Wawelu to wystawa, którą prezentujemy w Zamku Królewskim na Wawelu, w ogrodach Zamku Królewskiego, ale nie tylko, bo także w dwóch innych oddziałach tej, tejże instytucji, czyli w dworze w Stryszowie, a także w ogrodach Pieskowej Skały. I to jest jedna wystawa w trzech miejscach, która jest dla nas bardzo istotna. To od razu powiem, że, że nie jestem jedną kuratorką, drugą kuratorką jest Bogumiła Wiśniewska. Razem stworzyłyśmy tę wystawę. I chciałyśmy...
No właśnie, proszę, proszę mi powiedzieć, jak do tego doszło, bo no to, to nie jest zbyt częste, żeby współczesnych twórców wystawiać w takich starodawnych pomieszczeniach czy rejonach, prawda, na zamku, na Wawelu. To duże wyróżnienie.
Tak, zdecydowanie. Sam Józef Wilkoń powiedział, że jest to dla niego taka przełomowa wystawa i bardzo istotna, dlatego że w tak ważnym też dla niego miejscu. Natomiast jak się to wszystko zaczęło? Jak zawsze od przypadku. Właściwie wyszło to ze współpracy z Fundacją Czas Dzieci, która rzuciła pomysł. Dała też nam kontakt do pana Józefa Wilkonia. I tak narodził się pomysł, aby stworzyć właśnie tutaj na Wawelu wystawę, która tak naprawdę będzie takim pendant do wystawy Arrasów, którą teraz prezentujemy.
A czyli to był zamysł, rozumiem, czyli te zwierzęta z Arrasów dały i, i jak gdyby zainicjowały ten, ten pomysł zwierzyńca, tak?
Tak, dlatego że Józef Wilkoń jest znany przede wszystkim z tego, że tworzy prace, na których przedstawia zwierzęta. Te zwierzęta są bohaterami jego ilustracji, ale także rzeźb. I dla nas się to pięknie łączyło. Na Arrasach mamy całą faunę i florę bardzo bogatą, którą, która jest właśnie ilustracją tak naprawdę takiego atlasu zwierzęcego. A my chciałyśmy pokazać sztukę współczesną. Chciałyśmy przedstawić te zwierzęta takie, jakby one pouciekały z tych arrasów. Drugim bardzo ważnym kontekstem jest to, że tutaj na Wzgórzu Wawelskim, w ogrodach wawelskich w szesnastym wieku za czasów Jagiellonów istniał zwierzyniec.
Stąd ten zwierzyniec właśnie w tytule, Zwierzyniec królewski. My nie dużo wiemy o tym, jakie tutaj były zwierzęta. Wiemy, że był e, tygrys, był lew, była ptaszarnia, królowa Bona miała swoją ptaszarnię. Natomiast generalnie zwierzęta były przechowywane, trzymane na dworach królewskich. Powiedzmy, był taki to zalążek zoo, bardzo upraszczając.
Mhm. Taki prestiż chyba budziło też szacunek, tak jak ktoś zobaczył lwa, no to się przestraszył.
Tak, to była, to, to była forma też takiej ciekawostki, takiego kuriozum, że jest to piękne.
Mhm.
Szczególnie ptaki tutaj cieszyły się wielką popularnością, no bo ich bogactwo w ogóle kolorów tych piór to od razu powoduje wzrost tego prestiżu i też piękna ogrodów samych w sobie. I my właśnie chciałyśmy przedstawić, jakby odtworzyć troszeczkę ten Zwierzyniec królewski, ale właśnie we wersji współczesnej. Prosząc właśnie o współpracę pana Józefa Wilkonia, który przede wszystkim znany jest jako ilustrator.
Mhm. No chyba wszyscy znamy jego ilustracje do bajek.
Dokładnie, wychowaliśmy się na nich.
Fantastyczne, tak. Mhm.
A jednak te rzeźby są chyba mniej znane. Też Józef Wilkoń nie jest wykształcony bardziej w kierunku tej dwuwymiarowej plastyki, czyli
No tak, ale on robił rzeźby po to, żeby je potem na przykład sfotografować i zrobić z tego ilustrację do książek właśnie.
i tak nie.
Mhm.
Myślę, że to jest, że te rzeźby są samymi dziełami w sobie i przede wszystkim Józef Wilkoń tworzy rzeźby, aby tą swoją kreację twórczą przelać właśnie na, na drewno, na drewno, na blachę, na metal, bo wykorzystuje różne materiały. Te zdjęcia po prostu są tak fantastyczne, że one automatycznie wchodzą jako ilustracje do książek. Natomiast, natomiast jak najbardziej jakby Józef bardzo poważnie traktuje te rzeźby i jako bardzo ważny element swojej twórczości. I właśnie za pomocą tych rzeźb chciałyśmy zilustrować ten zwierzyniec. Ale ten pomysł się rozwinął. Dlaczego mamy pokazywać rzeźby tylko na Wawelu? Przecież mamy trzy oddziały. Mamy wakacje. Piękny czas, aby właśnie podróżować po Małopolsce, poruszać się tutaj w obrębie naszej, naszych okolic, zwiedzać. Dlatego chciałyśmy też pokazać dzieła Józefa Wilkonia w Zamku Pieskowa Skała, a także w dworze w Stryszowie. Myślę, że to też wynika z tego, że dużo osób nie wie o tym, że Pieskowa Skała i dwór w Stryszowie są oddziałami Zamku Królewskiego na Wawelu.
Mhm. No tak, ja nie wiedziałem na przykład, dowiedziałem się właśnie dzięki temu, że jest ta wystawa w trzech odsłonach, w trzech miejscach i to wszystko jest na zamku. Jak gdyby, tak, pod kuratelą zamku.
Dokładnie. Organizowane, tak, organizowane przez jedną instytucję.
No ale w każdym z tych miejsc, tych lokalizacji można zobaczyć coś innego, tak? Bo tutaj na Wawelu można zobaczyć właśnie rzeźby, które stoją w ogrodzie, tak?
Tak. I to są rzeźby zwierząt. Wykonane z różnych materiałów, także ogrody wawelskie, ogrody renesansowe przedstawiają taką interpretację zwierzyńca królewskiego.
Mhm.
W ogrodach też renesansowych Zamku Pieskowa Skała prezentujemy ryby wykonane z blachy. To są takie wcześniejsze prace Józefa Wilkonia, który wykorzystywał właściwie różnego rodzaju rynny, fragmenty blachy ocynkowanej, blachy nierdzewnej, żeby po prostu pobawić się formą. Jakieś gwoździe, kawałki drewna, więc one są bardzo, bardzo takie strukturalne.
Surowe. Mhm.
Też niektóre są bardzo śmieszne po prostu, wręcz no, budzą uśmiechy, inne są takie groźne, z bardzo ostrymi zębami właśnie zrobionymi z gwoździ. I grupę akacjową, czyli grupę rzeźb wykonanych z, z drewna akacjowego, które mm, są takimi hybrydami. Bardzo ważna była forma, Józef, od której wyszedł Józef Wilkoń, czyli forma samego kawałka drewna, w której rzeźbi. I to drewno właściwie pozbawione kory tworzy korpus tej postaci. Do tego mamy stopy, stopy wyglądające jak ludzkie oraz głowy zwierząt albo ludzi, więc takie stwory. Natomiast w dworze w Stryszowie prezentujemy ilustracje oraz wybrane rzeźby, które są małymi formami i bardzo ważnymi też dla Józefa Wilkonia, więc mamy tam kaczuszki, mamy jagniątko, mamy też bardzo znanego, e, chyba jedną z najbardziej znanych rzeźb, czyli rekinka, błękitnego rekinka, który wisi właśnie pod powałą e, dworu w Stryszowie. I mamy też coś, co Józef Wilkoń wykonał specjalnie na tę wystawę. Mamy dwie rzeźby przedstawiające sarmatów. Dlatego, że żeby pracować z współczesnym artystą, oczywiście to jest pewien proces. To nie jest tak, że mówimy: dzień dobry panie Józefie, my chcemy tutaj zrobić wystawę, bardzo proszę nam dać rzeźby. To zawsze idzie w dialogu z artystą. I zaczęło się to też wszystko od tego, że zaprosiliśmy w zeszłym roku pana Józefa Wilkonia tutaj na Wawel, aby zapoznał się z przestrzenią, aby zobaczył ogrody, aby też podzielił się swoimi pomysłami. I właśnie po tej wizycie powstały rzeźby sarmatów. Stworzył cztery rzeźby, jednak ze względów technicznych, gabarytowych byliśmy w stanie pokazać tylko dwie.
To znaczy zainspirowała go ta wizyta do, do stworzenia tych postaci sarmatów, tak?
Mhm. Tak.
Bo wcześniej postaci ludzkich właściwie nie tworzył chyba.
Nie, zdecydowanie nie. To jest, to jest właśnie też wynik tej wizyty w dworze w Stryszowie, więc troszeczkę tak z myślą o, o tym miejscu, z myślą o Wawelu, z myślą też o historii.
Mhm.
Dlatego, że dla Józefa Wilkonia w ogóle bardzo ważnym wątkiem jest jakby ta tożsamość, historia Polski, literatura. Przecież tworzył ilustracje do Pana Tadeusza.
do listów Chopina. Więc to są, to są też takie ważne elementy w twórczości Józefa Wilkonia. Natomiast w ogóle ciekawy jest ten wątek jego biograficzny, dlatego że Józef Wilkoń jest nie tylko artystą plastykiem wykształconym na Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie, on również studiował historię sztuki na Uniwersytecie Jagiellońskim. I jeszcze w tamtych czasach zdawał egzaminy tutaj na Wawelu, dlatego że kolejni dyrektorzy Zamku Królewskiego byli również profesorami, wykładowcami Uniwersytetu Jagiellońskiego. I studenci faktycznie tutaj te egzaminy zdawali, w tym Józef Wilkoń. Więc to miejsce było dla niego takie no nieco właśnie, takie magiczne trochę, owiane wspomnieniami młodości. W katalogu jest takie bardzo fajne zdanie właśnie na jego końcu. Przeczytam je.
Mhm.
Przeżyłem wiele znaczących wystaw w kraju i na świecie i związanych z tym wspaniałych emocji, ale czeka mnie coś szczególnego. Na Wawelu wystawić to jest coś. I to jest właśnie zdanie Józefa Wilkonia, więc ten Wawel jest takim miejscem prestiżowym dla współczesnych artystów.
A czy on sam wybierał tę pracę, czy to państwo wybrali, czy no, mówi pani, że to jest proces, prawda? Czyli to nie jest tak, że już wszystko ustalone, tylko że to tworzy się w trakcie.
Mhm.
No, powstały wspaniałe rzeźby, których byśmy nie zobaczyli, gdyby nie ta wystawa. To też jest niezwykłe.
Mhm.
Ale jak tworzyła się ta wystawa? Czy państwo mieli tutaj pomysł od razu, że a, tutaj będą zwierzęta, tam ilustracje, a w Pieskowej Skale to zobaczymy?
Nie, mieliśmy szkic tego pomysłu, czyli wiedzieliśmy, że Zamek Królewski na Wawelu i Zamek Pieskowa Skała to będą rzeźby. Dwór w Stryszowie wiedzieliśmy, że mamy bardzo fajne te przestrzenie, które są bardzo intymne, idealne do przedstawienia ilustracji. I tym samym chcieliśmy pokazać, chciałyśmy z Bogusią przedstawić całą plejadę twórczości Józefa. I pan Józef oczywiście zaproponował nam kilka prac, które chciałby koniecznie przedstawić, pokazać na wystawie. Miałyśmy też bardzo jasno określone, że tutaj na Wzgórzu Wawelskim to muszą być tylko i wyłącznie zwierzęta.
Mhm.
Dlatego też ta grupa akacjowa, która wydała nam się bardzo ciekawa w formie, pojechała właśnie do Pieskowej Skały, ale tam się też bardzo ona dobrze odnalazła w tej przestrzeni. A co do ilustracji, to był z jednej strony wybór nasz, z drugiej strony były też takie prace, które Józef Wilkoń powiedział, ta koniecznie i absolutnie ona musi być. To, to też jest wybór kuratorski. My stwarzamy pewną narrację tej wystawy. Chcemy pokazać różne aspekty tej twórczości. W ilustracjach starałyśmy się wybrać zarówno te najstarsze rysunki, obrazki z lat pięćdziesiątych, aż po współczesne, bo stworzone w dwa tysiące dwudziestym roku w czasie pandemii.
Więc mamy pełen przekrój, bardzo różne techniki, na tym też nam zależało. I bardzo dużo prac, które pokazujemy na papierze, to są też prace, które wybierałyśmy bezpośrednio z teczek Józefa Wilkonia i one nigdy nie były pokazywane. Więc to też jest okazja, aby, aby właśnie się z tym, z tym zapoznać. To jest też fantastyczne, jak kurator wystawy, czyli ktoś, kto ma ten pomysł, jak to zrobić, jedzie do artysty i tak naprawdę dopiero mu się otwierają oczy w tym miejscu, w jego pracowni, co jeszcze może, co jeszcze może pokazać, o czym jeszcze może opowiedzieć. Samo miejsce, w którym Józef Wilkoń mieszka, mieszka w Piasecznie pod Warszawą, w takiej dzielnicy Zalesie, w pięknym, starym, takim trochę drewnianym, trochę murowanym domu w, w otoczeniu ogromnego ogrodu z takimi starymi drzewami. Na właściwie poddaszu tego domu ma swoją pracownię. Ta pracownia jest no, zatopiona wśród tych prac, rysunków, farb, pędzli, które wszędzie się poniewierają po tym domu. I tam właściwie mogłyśmy przeglądać te teczki, przeglądać te prace, które leżały na jego biurku i bezpośrednio z nich wybierać, więc jakby też widziałyśmy ten proces twórczy, widziałyśmy prace, które są niedokończone, które jeszcze czekają, że tak powiem, na ten moment inspiracji, aby je dokończyć. Widziałyśmy w pełni wykończone prace, nawet oprawione. I, i właśnie to jest bardzo ciekawe, że mogłyśmy z tego wybierać, więc yy, wizyta u Józefa Wilkonia była bardzo inspirująca.
Czyli dostałyście panie taką dużą swobodę od twórcy w wyborze prac, doborze ich.
Tak, tak.
Mhm.
To, to się udało. Oczywiście też współpracowałyśmy z panią Blanką Wiszyńską-Walczak, która jest prezesem Fundacji Arka, która właśnie współpracuje z, Józef, z Józefem Wilkoniem i głównym założeniem fundacji jest propagowanie jakby jego twórczości. Więc pani Blanka też oczywiście miała kilka bardzo trafnych pomysłów. Więc wszystko to się właśnie bierze z takiej rozmowy. Więc główny szkielet miałyśmy w głowie, ale on został jakby wypełniony pomysłami każde, każdego człowieka, który się zaangażował w to.
Mhm.
W tym oczywiście samego artysty.
Czy ja dobrze kojarzę, że to jest naprawdę rzadkość, że, że ktoś ze współczesnych twórców wystawia tutaj swoje prace? Czy to co roku inny twórca na przykład jest?
Nie jest to rzadkość, właściwie jest to nowość. Właściwie takim pierwszym eksperymentem ze sztuką współczesną mieliśmy przy okazji wystawy Wszystkie Arrasy Króla Powroty, którą prezentujemy w tym roku od marca do końca października. I tutaj zaprosiliśmy dwóch współczesnych artystów, Marcina Maciejowskiego i pana Mirosława Bałkę, aby stworzyli prace, które miały interpretować arrasy.
Pan Marcin Maciejowski stworzył obraz na płótnie, który pokazuje kobietę, która ogląda pocztówki w sklepiku tutaj na wzgórzu, przedstawiające właśnie arrasy i jest tam takie zdanie, że ale fajnie by było oglądnąć wystawę arrasów. Natomiast pan Bałka bardziej podszedł tak konceptualnie do arrasów i stworzył pracę, która jest na dziedzińcu. To są trzy takie czerwone linki rozciągnięte przez cały dziedziniec. Praca się nazywa Trzy Promienie i ma właśnie nawiązywać do tej pracy tkaczy przy arrasach. A druga jest prezentowana w środku, w pierwszej sali i to są zdjęcia skrzyń, w których były transportowane arrasy. I to był taki nasz eksperyment, udany moim zdaniem, dlatego że ta współpraca bardzo dobrze się układała. I właściwie dlaczego by nie pokazywać współczesnych artystów? Praca z panem Józefem Wilkoniem no, wyglądała troszeczkę inaczej. To jest artysta, który ma ogromny dorobek artystyczny i my miałyśmy problem z tym, co wybrać i tak naprawdę jak poobcinać tą wystawę, bo na początku wybrałyśmy dwa razy tyle prac i po prostu one by się nie zmieściły. Ale czy, czy będzie to na przykład stała współpraca, że będziemy kogoś co roku przedstawiać? Nie wiem. Na razie też patrzymy na to, że, że mamy tyle tematów do, do opowieści, tyle mm, pomysłów na wystawy, że no musimy je po kolei realizować. Jeżeli się znowu pojawi taki pomysł, to na pewno go zrealizujemy.
Mhm. Kiedy wystawę można obejrzeć? No bo tego podcastu niestety mogą słuchać słuchacze, którzy już nie trafią na tę wystawę, ale spora część tych, którzy posłuchają od razu po publikacji, jeszcze może obejrzeć, prawda?
Wystawę zaczęliśmy prezentować dziesiątego czerwca i będziemy ją pokazywać do piątego września. Jako że dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku można oczywiście kupić jeden bilet na wszystkie te trzy miejsca.
dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Mhm.
To jest oczywiście związane też z konkursem, z, też ze ścieżkami zwiedzania dla dzieci szczególnie. I zachęcamy do odwiedzenia wszystkich tych trzech miejsc, do Stryszowa, do Pieskowej Skały i do Zamku Królewskiego na Wawelu w Krakowie.
A na czym polega ta gra? To znaczy zbiera się jakieś pieczątki?
Nie, trzeba odpowiedzieć na pytanie konkursowe, które znajduje się na bilecie. Nie chcę zdradzać kon- konkretnie tego pytania, ale trzeba policzyć zwierzęta.
Hmm.
Pewien konkre- pewne konkretne zwierzę wszystkich w tych trzech miejscach. Uwaga, taka trochę podpowiedź dla słuchaczy. Jest podchwytliwe to pytanie, więc, więc trzeba się trochę wykazać taką spostrzegawczością. I jeżeli mamy poprawną odpowiedź, wysyłamy ją do nas i otrzymujemy wspaniałe książki, nagrody, gadżety Zamku Królewskiego na Wawelu.
A, czyli to nie jest losowanie, tylko po prostu jak ktoś odgadnie.
Właściwie kto pierwszy, ten lepszy.
Aha.
Co miesiąc przyznajemy pięć nagród pięciu pierwszym osobom, które się do nas zgłoszą z poprawnymi odpowiedziami.
Mhm.
I oprócz tego w wystawie też towarzyszy katalog, taki prawdziwy katalog, to znaczy, że mamy trochę tekstów, tekstów kuratorskich, tekst Józefa Wilkonia, ale przede wszystkim wspaniałe zdjęcia wszystkich rzeźb i wszystkich prac, które można zobaczyć na wystawie.
No pani mówi katalog, ja widzę album tutaj piękny.
Tak, album, katalog, album, dlatego nie nazywam tego albumem, dlatego że jednak mamy te rzeźby w całości, prawda? Nie, nie mamy tutaj mm, jakichś zbliżeń, fragmentów tych, tych rzeźb, tylko chcieliśmy pokazać całą, całe, dokładnie całe to dzieło.
Całe sylwetki. Mhm.
A katalog, dlatego że właśnie katalog to jest nazwa tak naprawdę na publikację, która towarzyszy wystawie, w której znajdziemy wszystkie te dzieła, które zostały pokazane na wystawie.
Mhm, mhm, mhm.
No i oczywiście są, są te teksty, które odnoszą się do poszczególnych grup rzeźb, które odnoszą się też do poszczególnych grup rysunków i tłumaczą, czym inspirował się Józef Wilkoń w swojej twórczości, jakich technik używał, co jest dla niego najistotniejsze.
Czy ten katalog też można wygrać w tym konkursie?
Tak, zdecydowanie.
Aha.
Także to jest okazja, aby go zdobyć. Można go oczywiście zakupić, ale jeżeli ktoś chciałby przy okazji zobaczenia wystawy zdobyć taki katalog, to może właśnie w tym konkursie.
Mhm. To dziękuję w takim razie bardzo za tę informację. Czy jeszcze coś chciałaby pani dodać? Może o coś nie zapytałem? Coś, coś jeszcze wypadałoby powiedzieć?
To chyba tak. Chciałabym o jednej rzeczy powiedzieć, która wyróżnia Józefa Wilkonia. Dlaczego te rzeźby są takie fantastyczne? Bo na pierwszy rzut oka one wydają się bardzo proste. Wykonane są z drewna, z fragmentów pni drzew, czasami łączonych właśnie z blachą. Z, część rzeźb jest wykonana z metalu. Ale to, co jest takie charakterystyczne, to jest bardzo prosta forma. Józef Wilkoń niesamowicie obserwuje zwierzęta. On za pomocą naprawdę kilku cięć siekiery czy piły motorowej potrafi z kawałka drewna wydobyć jakby ten charakter tego zwierzęcia, jego prawdziwą naturę. I to jest właśnie coś fantastycznego. Kilka rzeźb jest tylko polichromowanych. Mamy właśnie panterę, mamy krokodyla, które są barwne. Pozostałe są tak naprawdę z surowego kawałka drewna. I nawet te sęki, jakieś powyginania tych korzeni tworzą nam poszczególne elementy, jakieś łapy, ogony czy ucho zwierzęcia. Więc ta obserwacja natury i to, że możemy widzieć, jak artysta pracuje z kawałkiem drewna, jest fantastyczne i to wyróżnia właśnie jego dzieła.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Ja również dziękuję.
Pozostałe audycje serii Zamek Królewski na Wawelu oraz inne podcasty Wikiradia dostępne są w Wikimedia Commons w kategorii Podcasty dla Wikipedii.